Ja, schönen guten Tag, liebe Freunde. Willkommen zu einer neuen Folge von Marek und
Steffek.
Zwischen den Polen, aber heute ist ganz besondere Folge, weil my nagramy teraz ten odcinek po polsku, prawda?
Genau, heute nochmal eine Folge auf Polnisch. Für unsere polnischen Fans möchten wir eigentlich das wiederholen, was wir schon auf Deutsch gesagt haben.
Deswegen auch die deutsche Fans, bleibt bitte draußen, wer eine polnische Frau hat oder wer Polnisch lernen möchte und ein bisschen auch unsere schöne Stimme hören möchte, bleibt dran, klickt 5 Sterne drauf, abonniert unseren Podcast und teraz zaczynamy po polsku.
Ja, tak jest.
Podsumowanie roku, der Jahresrückblick.
2023 rok.
Ja.
Jak masz ocenić ten rok, Marku, w skali 1 do 10, jaką ocenę dajesz?
To znaczy, ja bym Ci chciał to powiedzieć najlepiej pod koniec, bo no, dość sporo rzeczy się działo w tym roku. Nie wiem, jak u Ciebie było, u mnie prywatnie i jeśli chodzi o zawód, sporo się...
Okej, dobra, to już czuję smutne klimaty. Zacznijmy od jakiegoś dowcipu, okej? Dowcip roku.
Tak. Dowcip roku to jest dla mnie koalicja rządząca w Niemczech i kanclerz. To jest dla mnie dowcip, to znaczy to jest tragiczny. I to jest moja kropka, jeśli chodzi o politykę.
No,
Dziękuję bardzo.
dziękuję. Ja też mam polityczny dowcip.
A ty masz jakiś?
Tym razem rosyjskie klimaty. Pamiętamy, taki mały był pucz w czerwcu tego roku. Prigożyn, ten szef tej grupy Wagner.
Który niby już nie żyje. Niektórzy mówią, że on jeszcze żyje.
Poczekaj, tak, zaraz się dowiesz. A więc przychodzi Miedwiediew do Putina i mówi: panie prezydencie, wkrótce, jak już zdobędziemy cały świat, chciałbym zaproponować małą zmianę. A co? Mówi Putin. No więc mówi Miedwiediew, denerwuje mnie, że są te strefy czasowe. Na przykład dzisiaj rano zadzwoniłem do Władywostoku i tam już spali. Potem zadzwoniłem do Paryża, a tam jeszcze spali. A dla mnie ma być wszędzie czas moskiewski. No dobra, mówi Putin, masz rację, mnie też to denerwuje, bo ostatnio chciałem złożyć kondolencje właśnie rodzinie Prigożyna, a tam samolot jeszcze nie startował. Okej.
Dobra, teraz ja muszę coś intelektualnego przełożyć koło ciebie, dlatego to jest mój ukochany dowcip.
No.
Idzie wnuczek do babci i mówi: babciu, babciu, mogę się pobawić swoimi piersiami? A babcia mówi: oczywiście, mój wnuczku, ale nie uciekaj za daleko. Także to już było to, co ja chciałem powiedzieć.
No dobra, to teraz
Ale Stefek, masz ten rok, 2023. Masz jakiś temat, masz coś, o czym chciałbyś rozmawiać?
tak. Pod koniec roku ukazała się ważna książka dla mnie.
którą chciałbym polecić wszystkim i nie obawiaj się od razu teraz jakichś tam rzeczy. Chodzi o Asteriksa. Najnowszy Asterix, Biały Irys. Polecam, czytałem, jest śmieszne. Chodzi o to, że do wsi tych Galiów, mówi Galiów?
Galiów, tak.
Przychodzi taki coach, taki trener psychologiczny, który na polecenie Juliusza Cezara ma zmienić mentalność naszych Galiów, naszych przyjaciół i zamieni ich w politycznie poprawnych ludzi, którzy są miękko wobec siebie i którzy nieustannie pracują nad własnym ego. Jest śmieszne, jest aktualne, super.
Krytycznie, socjalnie, jeśli to tak zrozumiałem teraz w krótkim.
Tak, ale tam też są fajne obrazki, na przykład korki pod Paryżem, czyli pod Lutecją, jak tam stoją karocy i nagle obok przyjeżdża pociąg TGV, czyli wszystkie karocy są na innym dużym, na dużej karocy. To jest dobre, naprawdę.
Super. Steffek, a masz może, jeśli mówimy o książkach, masz jakiś film tego roku, który cię poruszył?
Mam. Dla mnie to był film EO Jerzego Skolimowskiego. Chodzi o tego osła, który na początku ma sielankę, który jest w cyrku i tam jest taka dziewczyna, tancerka, artystka, która zakochała się w nim, ale potem muszą się rozstać i on trafi do Włoch. No i muzyka Pawła Mykietina jest tak świetna, że kupiłem sobie całą płytę.
Okej, to polecamy wam wszystkim.
A to ty jakiś filmik?
Tak, pod koniec roku akurat mi się udało wejść znowu do kina. Ja muszę wam wszystkim powiedzieć, którzy teraz nas słuchają, ja kocham kino. Ja kocham kino, nie tylko, że można się pięknie całować,
Aż tak kochasz, że byłeś raz, tak?
no ale to, słuchaj, ale ja byłem raz, ale to się opłacało.
I na czym byłeś?
Ja byłem na Napoleonie.
Aha.
Napoleonem z Joaquin Phoenix, super aktor, który grał też w filmie Johnny Cash. Dostał wtedy chyba Oscara. Johnny Cash, super muzyka, kocham to. I no, ja się interesuję historią, może nikt tego nie myśli po moim pierwszym dowcipie, ale Napoleon naprawdę wszystkim polecam.
A ty wiesz, że potomkowie Napoleona jeszcze żyją i mają polską krew w żyłach?
A jak mam na nazwisko?
Bo wiadomo, każdy Polak wie, że była Maria Walewska, kochanka Napoleona i ona z Napoleonem miała dwójkę dzieci, a Napoleon miał różne dzieci nieślubne, ale chyba tylko właśnie z linii Marii Walewskiej jeszcze żyją właśnie potomkowie.
A, tak, właśnie, oczywiście.
Jeden chyba jest, jeden z tych pra, pra, prawnuków jest przewodniczącym chyba miłośników Napoleona.
A w Warszawie, nie wiem czy wiesz, jest popiersie Napoleona na Placu Powstańców, bo przed wojną drugą nazywał się ten plac Plac Napoleona, bo Polska była jedynym krajem w Europie, gdzie po upadku Napoleona nadal właśnie był kult jego osoby.
Tak, to oczywiście wiem. Mhm. Tak. Tak, ale wiesz, co mnie więcej sfascynowało niż Napoleon? Po prostu to przeżycie w kinie.
No.
Po prostu kupić sobie ten popcorn, kupić sobie kolę, mieć dziewczynę w ręku, siadać w tym siedzeniu.
A miałeś?
No nie jedną, nie? Nie jedną, nie.
Aha, babcia.
<laughs> Twoją. Ale to było coś, no po prostu to jest takie przeżycie. To nie, ja muszę Państwu powiedzieć, że obojętnie, czy oglądacie sobie na kanapie jakiś tam filmik albo coś, ale pójść do kina, ta atmosfera, przygotować się. Ja się czułem znowu, jakbym miał 30 lat.
No dobra, to następna kategoria wydarzenie sportowe roku.
No to jest dla mnie niestety nie wydarzenie tego roku, bo ja się bardzo cieszyłem, jak były wylosowane grupy eliminacji Polski do Mistrzostw Europy, które będą w przyszłym roku w Niemczech.
Tak?
Ja się też starałem o karty, ja nie dostałem.
Trzeba dodać dla naszych słuchaczy, że Marek jest największym fanem piłki nożnej, jest tak zwanym groundhopperem,
Mhm. Tak, ja nawet byłem w Azerbejdżanie, byłem w Armenii, byłem w Kazachstanie z reprezentacją.
ale z reprezentacją polską czy niemiecką?
Z reprezentacją Polski oczywiście, ale do czego chciałem teraz dążyć, że mieliśmy tragiczną grupę, to znaczy grupę, jak to się mówi, clown grupę po niemiecku, grupę clown, bo była Albania, były Czechy, była Mołdawia i były Wyspy Owcze.
No mów.
I Polska dała radę w tej grupie nie wyjść z pierwszych dwóch miejsc. Następne Mistrzostwa Europy będą po prostu każdy się zakwalifikuje oprócz San Marino i Liechtensteinu, tak? Także Polska dała radę tak <laughs> dać dupę, że się nie zakwalifikujemy i mamy tylko teraz szansę jeszcze dojść przez baraże. Pierwszy mecz będzie z Estonią, z wielkopotęgą Estonią i będzie potem mecz w Walii albo z Finlandią. Ale my wszyscy mówimy, przepraszam, Stefek, my mówimy wszyscy teraz o piłce nożnej, ale wiesz co? Polska została w siatkówce. Siatkówka jest
A no mów, a co? Jaki tam...
mistrzem świata.
A widzisz, a Niemcy zostali mistrzem w koszykówce, także tak.
W koszykówce także, właśnie.
Ale ja chciałbym wspomnieć o jakimś wydarzeniu sportowym troszeczkę mniejszej rangi, ale dla nas, dla ciebie, Marku, i mnie bardzo ważne, nie, maraton.
Golf?
Bo Polak w tym roku został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa, bo mój serdeczny kolega Grzegorz przyjechał z Warszawy na maraton do Berlina we wrześniu to było.
Ja go nawet poznałem.
Poznałeś go?
I Grzegorz pobiegł najszybciej ten maraton jako mumia. On jest najszybszą mumią na świecie i trafił do Księgi Guinnessów, bo Grzegorz był cały obandażowany białymi takimi tymi chustkami i twarz nawet była pomalowana biała.
Rowany.
I w ten sposób biegł jako mumia i osiągnął czas 3 godziny 15 minut. Jestem mega dumny, stałem przy trasie, kibicowałem i to Polak.
Grzesiu, my się bardzo serdecznie pozdrawiamy. Ja jestem pod wrażeniem, bo jak ja wstaję z łóżka, już jestem spocony. Także
A Grzesiek chyba też zrobił nam to zdjęcie, które jest...
tak, nasze zdjęcie na podcast. To jest Grzesiu.
Tak, to Grzesiek, bo on jest fotografem genialnym.
No to widzisz, ma talent. Nawet z nas, z dwóch <laughs> twarzy dziwnych <laughs> zrobił coś fajnego. To znaczy z mojej twarzy, nie? Ty jesteś oczywiście... Ty przyciągasz te kobiety do naszego podcastu.
Dobra, dobra.
Ale Steffek, następna kategoria.
Następna kategoria. Podróż roku.
To znaczy moja podróż roku była... Nie była, bo ja w tym roku nigdzie nie pojechałem na wczasy, bo ja chciałem wczasy zrobić do swojego, do siebie.
Dlaczego?
Chciałem po prostu
Czas własne wnętrze, tak?
własne wnętrze zrobić.
Musisz przeczytać Biały Irys Asterixa. Właśnie chodzi o podróż w siebie.
Tak. I to była moja najlepsza podróż mojego życia, że
Ale moment, mówiłeś mi też, że byłeś w Wolsztynie.
tak, byłem w Olsztynie.
Parada lokomotyw.
Tak, każdy, kto jeszcze nie był w Olsztynie, to jest... Każdy, kto nie był w Olsztynie, to jest parada parowozów. Serdecznie polecam, ale nie tylko parowozy są w Olsztynie, tylko są też dwa piękne jeziora. Jezioro Wolsztyńskie i Jezioro Berzyńskie. Jeśli chcecie przenocować, to napiszcie do mnie, ja wam zrobię dobrą zniżkę. Ale co chciałem powiedzieć, oczywiście do mojej babci, 92-letniej mojej babci kochanej Bożeny, bo ja w tym roku niestety straciłem babcię z strony matki. Jeszcze mam tylko jedną babcię i po prostu...
No, ja już nie mam żadnej. Ja też miałem niestety tragiczną śmierć w tym roku, a mianowicie mój dawny, dawny kolega z czasów wuppertalskich, Markus, zmarł nagle, nagła śmierć sercowa to się nazywa oficjalnie. Wieczorem siedział przy ognisku ze swoimi synkami, ze swoimi rodzicami, w Szwajcarii byli na wakacjach. Jeszcze zdążył zjeść kiełbaskę i po ostatnim zgryzie właśnie padł nieżywy. Byłem na pogrzebie, nosiłem też jego trumnę i codziennie o nim myślę, bo no, taka nagła śmierć, rozumiesz?
Nie masz już czasu na ostatni podcast, na ostatnie słowa. Nie, po prostu ciach i cię nie ma.
Jest bardzo, bardzo przykro, ale co chcę przy tym temacie powiedzieć. Straciliśmy też ludzi, którzy w tym roku zginęli i którzy, twój kolega, twój przyjaciel. Ja straciłem też oprócz mojej babci dwóch bardzo ważnych ludzi, którzy kształcili moje życie, że tak powiem.
No, kogo?
Jak się przeprowadziłem do Niemiec, to niestety dla polskich słuchaczy może nie będzie ważne, ale u nas w Niemczech jest taki job, bo w Polsce jest tylko jeden, kto to robi, wszyscy wiemy, <laughs> który to tłumaczy. To jest Synchronsprecher. Jak to się mówi po polsku? Dubbing?
Dubbing, dubbing, tak, coś tam.
Dubbing. No i to był właśnie taki człowiek, który się nazywał Thomas Danneberg. On synchronizował trzech postaci, którzy tworzyli moją młodość, przez którą się nauczyłem po niemiecku. To był raz Terence Hill, kongenialny partner Bud Spencera, Arnolda Schwarzeneggera i Sylvester Stallone.
To one kształtowały twoją młodość. <laughs>
Tak, tam się zawsze coś działo. I ja nie zapomnę tego. Siedzimy w knajpie, ja tam tutaj w Berlinie, i ja nagle słyszę ten głos. Ja mówię, kurczę, ten głos gdzieś słyszałeś. I ja myślę, kto to jest, nie? I nagle słyszę, to jest Terence Hill, czy to jest Sylvester Stallone, czy to jest Bud Spencer. I podchodzę do niego i mówię, czy pan jest ten Terence Hill? On mówi, tak, jestem. I później zjedliśmy ogóreczek, chleb ze smalcem i wypiliśmy wódeczkę. I on mówi, ich bin Thomas Danneberg, freut mich dich kennenzulernen. Bardzo miło cię poznać.
Ja też miałem niesamowite spotkanie w tym roku. To było w listopadzie w Monachium. Miałem występ w teatrze. Potem idziemy z grupą kolegów do restauracji obok, żydowskiej restauracji. Szmok się nazywała, bo <laughs> reszta knajp była w Monachium już zamknięta. Dramat, znasz Monachium.
Znam, ale wyobraź sobie, w Polsce miasto prawie milionowe, nie wiem, czy mają milion, mają, nie?
Mają, mają.
I po 19 już ciężko jest coś dostać do jedzenia, nie?
Tak. No, ale Łódź, nie? Chyba pozdrawia.
O, teraz będzie hejt z Łodzi. <laughs>
Dobra, ale chciałbym dokończyć. Idziemy obok do tej restauracji z kolegami. Wchodzimy do tej restauracji i ja już z daleka widzę tego człowieka, jednego z moich absolutnych idoli. I wydarzyła się katastrofa, bo nikt z moich pięciu kolegów go nie znał.
Olaf Scholz?
To był rosyjski pianista Jewgenij Kisin, klasyczny pianista.
O.
Herbert von Karajan, słynny dyrygent, mówił, że w swoim życiu dwa razy płakał. Raz jak zmarła matka, drugi raz jak usłyszał 13-letniego Jewgeniego Kisina, który zagrał dla niego Czajkowskiego. I ja go widzę i mówię do kolegów i oni się śmieli ze mnie, tak jak ty się w tej chwili śmiejesz, bo widzę to doskonale.
Ale dla mnie to, ja jestem fanem muzyki klasycznej i znam, oglądam jego na YouTube, oglądam jego wideo. Znam chyba, minimum mam 5 płyt jego. W końcu zmobilizowałem się, miałem mokre ręce. Podszedłem do niego i prosiłem o zdjęcie i Jewgeni Kisin mi opowiadał, że tego wieczora miał występ w Monachium, w Filharmonii, wykonywał trzeci koncert Rachmaninowa, znasz oczywiście. No nieważne. <laughs> I właśnie zrobiliśmy sobie zdjęcie i to jest moje zdjęcie roku. No. Ale Marku,
Moment, ja się z ciebie nie śmieję. Ja się z ciebie nie śmieję, ja po prostu nie dowierzuję, co tu się dzieje.
no ja nie znam twojego Tomasza Danneberga, a ty nie znasz mojego Jewgenija Kisina 1 do 1.
Dobra.
Ale chciałem jeszcze powiedzieć, gdzie ja pojechałem w tym roku, bo mówiliśmy o twoim Wolsztynie, a ja nie zdążyłem mówić, że ja byłem w Kostaryce.
A, no właśnie. Tak. Przepraszam.
Wiesz, gdzie to jest?
Mhm. To jest tam daleko.
To jest nowe, no, wyspa hipisów, powiedziałbym, w tej średniowej.
To jest wyspa, nie? W południowej Ameryce. Średniowej właśnie, przepraszam.
I to jest obok Panamy. I tam mój dawny, miły kolega Reinhard, którego poznałem w Warszawie wiele lat temu na kursie języka polskiego, wyemigrował, bo okazuje się, że Kostaryka jest miejscem, gdzie mieszka nie tylko Kinga Rusin. Znasz Kingę Rusin?
Byłem u Kingi Rusin w Dzień Dobry TVN.
A,
Ja byłem trochę zakochany w Kindze Rusin. Ona była bardzo fajna kobieta.
tak. I ona podobno tam wybudowała sobie dom, mieszka tam. I mój kolega Reinhard też mieszka w górach. Ma piękną chatę, 4 godziny od stolicy San Jose. Ja tam pojechałem autobusem i wyobraź sobie, że niestety pobyt był kompletnie schrzany.
Mhm.
Jak się mówi schrzany? Pochrzany?
Schrzaniony.
Schrzaniony.
Mhm.
Nie schabowy, tylko schrzaniony.
A ja lubię chrzan. Ja lubię chrzan.
I dlatego, że mój kolega tam komunikuje głównie takim portalem Telegram.
Mhm.
I jak sam wiesz, ja troszeczkę jestem abnegatem tej nowoczesnej technologii.
Teraz musimy coś ujawnić, co wy nie wiecie i to musimy powiedzieć pod koniec roku. Steffek nie ma smartfona.
Tak, ja jestem, no to jest prawda, jestem nie jestem antyszczepionkowcem, tylko antysmartfonowcem, dlatego, że nie lubię ładować codziennie telefon.
To jest prawda, nie?
Ja lubię ładować raz w roku, w Boże Narodzenie. Właśnie kilka dni temu ładowałem.
I jak ciebie teraz poznałem, to widziałem, że ty co rok tylko ładujesz telefon, nie? To jest fajnie. Oszczędzasz teraz, jak teraz prąd idzie do góry, ceny, to ty masz super.
Tak, ja mam super, ale dla kolegi w Kostaryce musiałem sobie ściągnąć na swój laptop Telegram. Wiesz, ja do tej pory nie znam WhatsApp albo Messengera, ja tych wszystkich nie używam.
Ale znasz, tylko nie używasz. Ale wiesz, co to jest.
Wiem, tak, czytałem na Wikipedii.
Mhm.
I teraz Instagram znam też z widzenia.
A znasz Instagram? Mhm.
I dla niego to zrobiłem i co się okazało? Mój kolega niestety stał się kompletnym takim nałogowcem, siedzi cały dzień na Telegramie i ja też siedziałem i milion osób, no ponad 100 osób widziało to na swoim telefonie, że ja teraz jestem członkiem świeżym właśnie tego Telegramu, bo mieli mój numer telefonu w swoim telefonie.
Dobrze, że nie Jehowy albo Scientology.
Tak, i wysyłali mi uwagi, chyba 50 razy słyszałem taki dowcip, witamy w XXI wieku, Stefan. No i okazało się, że ja też już stałem się nałogowcem, bo wszystkim musiałem odpowiadać. Przy okazji zdążyłem polubić to, stałem się uzależniony,
Mhm. Jesteś niewolnikiem tego programu.
ale po powrocie do Niemiec od razu skasowałem to i jestem już znowu wolnym człowiekiem. Także
A jak się czułeś, jak nacisnąłeś ten klik deinstalować?
czułem się jak najwolniejszy człowiek świata.
I teraz ja się was pytam, co wy sądzicie? Jesteśmy niewolnikami tych aplikacji, tych wszystkich smartfonów i tak dalej? To mnie bardzo ciekawi, bo ja się nad tym zastanawiam. Czy jest mi to potrzebne? Czy ja potrzebuję Facebook, żeby być szczęśliwym? Czy potrzebuję mieć Instagram? Czy potrzebuję mieć smartfon? Daj mi teraz wypowiedzieć. Czy ja potrzebuję Instagram, żeby być szczęśliwym? Ja uważam, że nie.
Ale masz bardzo dobry smartfon, także to są ci ludzie, którzy cały dzień klną na te smartfony.
Stop, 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 stop. Bez naszego smartfonu byśmy nie nagrywali tego podcastu. Także siedź cicho.
Dobra, masz rację. Ale wiesz co, najnowszy krzyk techniki to już nie jest Instagram, tylko ChatGPT. Wiesz, co to jest?
Wszyscy o tym gadają, ale ja nie mam zupełnego pojęcia.
No, mój kolega wprowadził kilka słów o mnie do tego programu ChatGPT. Steffen Möller, coś tam, coś tam i wyszło mu, program mu odpowiadał, że urodziłem się w Władywostoku.
No to pasuje, no przecież nie jest tak głupie.
No, dla moich kolegów rzeczywiście Warszawa to jest już ostatni przystanek przed Władywostokiem. No jest coś w tym. No, widzę, że te techniczne tematy nie za bardzo nas kręcą.
Nie. Ale ja chcę coś jeszcze innego powiedzieć, Stefek. Bo ten rok 2023 to jest dla mnie też.
No. Bliżej mów do mikrofonu, bo ty się zastanawiasz i oglądasz w dal. Patrz tu do mikrofonu.
Patrz, jak mnie ten profesor poucza.
Nie profesor, tylko dźwiękowiec.
Dźwiękowiec. Bo w tym roku mój syn skończył 10 lat, ale jest też taka, nie wiem, czy wiesz, Rocznica w tym roku. Bardzo specjalna rocznica.
Nie, nie wiem, mów.
80. rok pamięci powstania w getcie warszawskim. To mnie bardzo porusza, bardzo mnie te historie poruszają tych ludzi. Marek Edelman, niestety go nie poznałem, ale ja słyszałem, że ty byłeś na takiej rocznicy, tak?
Tak, ja mam nawet w Warszawie swoje moje mieszkanie mam, od prawie 30 lat mieszkam w Warszawie, w tym samym bloku, właśnie na terenie byłego getta. I co więcej, Marku, ja właśnie dzięki pamięci o tym powstaniu trafiłem pierwszy raz do Warszawy. Może opowiem szybciutko.
Mhm. Oczywiście.
To był rok 93 i wtedy jako jeszcze młody student dostałem właśnie zaproszenie do Warszawy 30 Niemców, 30 Polaków, studentów i 30 żydowskich studentów z całego świata, głównie ze Stanów i z Izraela. Przyjechali do Warszawy. Była konferencja. Przez cały tydzień mieszkaliśmy w Warszawie w takim hotelu na ulicy Mazowieckiej. Wiesz co, ta konferencja była przełomowa dla mnie. Dlaczego? Bo okazało się, że polska i żydowska grupa się cały czas kłóciły. Chodziło o to, kto miał więcej ofiar, kto poniósł większe cierpienie w czasie II wojny. A my, Niemcy, czasami próbowaliśmy się wtrącać i mówiliśmy: halo, halo, my też coś tam mamy do tego. A oni no po prostu nas olewali i mówili: dobra, dobra, jest okej, był ten Willy Brandt, był Helmut Kohl, wy jesteście w porządku. I dla mnie to było, kurczę, hałasuje tu coś, co tu hałasuje?
No mój wujek teraz chce dorobić w sobotę <laughs> dzisiaj i robi kafelki.
Ja tu poważne tematy i tu nagle ktoś tam cyklinuje podłogę.
No. Dobra, ale mów dalej, Stefek. To jest, takie jest życie.
No dobra. I wiesz co, i dla mnie ta konferencja była ważna, bo zdałem sobie sprawę, że my Niemcy w Polsce olbrzymie, olbrzymie rzeczy, te przestępstwa i zbrodnie popełniliśmy, ale że ja już nie muszę zacząć od zera, że już był jakiś Willy Brandt, który uklęknął w Warszawie w 70 roku, był jakiś Helmut Kohl i że i Żydzi, i Polacy w pewnym sensie przebaczyli już.
Mm.
I od tego momentu widziałem, że ja mogę tam spokojnie mieszkać. Owszem, od razu dodam, że 20 lat później ta pamięć historyczna wróciła i wszystko zostało, wszystkie rany zostały wydrapane na nowo przez PiS, ale to jest bolesny temat dla mnie bardzo.
Ale przewrócony. Ale wiesz co, to ci mogę powiedzieć, mój świętej pamięci dziadek, jak myśmy cię oglądali w Europa da się lubić, wiesz co on powiedział, jak ciebie zobaczył?
No, nie, nie.
On powiedział, że Steffen to jest pierwszy Niemiec, który nie gra w Polsce rolę SS-mana. Nie, no niestety to tak było, bo przecież tak, on mówił do mnie, przecież zawsze było Guten Tag, a, alles gut, a.
Heil Hitler. Tak było.
Tak.
Nie? I ty to wszystko tak, muszę, niestety nie chcę cię tak za bardzo chwalić, nie? Bo żebyś nie dostał sodówki, ale <laughs> to było tak, że ty przebrnąłeś tą, no jak to się mówi, ten kamień, nie?
Szkoda, szkoda. No tak, ale to nie była do końca moja zasługa, to był scenariusz Ilony Łebkowskiej, której przy okazji chciałbym podziękować. No, ale okej, no cieszę się bardzo i nawet słyszałem kiedyś bardzo takie pochlebne słowa, bo jak w Warszawie na przystanku tramwajowym czekałem, podeszła do mnie stara pani, taka już starsza pani, ale ona no, w kierunku 90, zgarbiona, malutka, o kule chodziła i podeszła do mnie i mówiła: o, pan jest jedynym Niemcem, którego lubię, bo o mały włos nie zostałam rozstrzelona i w czasie Powstania Warszawskiego i w ostatniej sekundzie jakiś oficer przyszedł i uratował nas, a pan jest jedyny.
Nie mówi się stara pani, starsza pani.
Kurczę, powiem ci, że czarki mi chodziły po plecach.
Ja bym nie wiedział, co powiedzieć, że tak szczerze powiem, nie? Bo to jest z jednej strony się mówi tak, no coś pięknego, takie coś usłyszy, a z drugiej strony coś strasznego.
No, no. Słuchaj, ja miałem jeszcze inne historyjki. Chcesz jeszcze usłyszeć jedną?
No muszę, no muszę, no.
Nie no, nie, przy innej okazji nie.
Nie, no, no powiedz, no powiedz.
Nie no, pewnego dnia znowu czekałem na przystanku, to był chyba 2005 rok, coś takiego. I podchodzi do mnie starszy pan i mówi: pan Stefan, ja mówię tak, ja też jestem Niemcem, mówił. Ja mówię, no super, dann können wir, nie, po polsku.
Po niemiecku? Po polsku.
I ja właśnie dociągnąłem i mówiłem, no dann können wir ja Deutsch reden. Nie, nie, mówi, ja wolę mówić po polsku, bo ja już tylko po polsku.
Mhm.
A mówię, no trudny język, nauczył się pan, tak, w pocie czoła. Ale on nie chciał zażartować i mówił, wie pan co, jestem dezerterem. Co? No, jak miałem 18 lat, to byłem żołnierzem niemieckim w Breslau. Rosjanie oblężyli miasto i jakiś stary żołnierz do nas mówił, uciekajcie wszyscy, bo zginiemy.
Wrocław.
No i my z kolegami uciekliśmy do Warszawy i tu się chowamy. Zatkało mnie i mówię, to ja mam super wiadomość dla pana, wojna się skończyła. A on, no wiem, ale koledzy już nie żyją. O kurczę, to co mogę dla pana zrobić, mówię. I on wziął moją rękę i mówił, chciałbym panu tylko ścisnąć rękę. I potem podniósł tą prawą rękę do nieba i mówił, tej ręki już nie będę mył do końca życia.
Uciekłem z tego przystanku.
No, ciężkie tematy, Steffek, ale teraz jak dobiegamy końca, to cię chciałem zapytać. Na początku się ciebie pytałem, jak byś ocenił ten rok w skali 1 do 10? Jakbyś to podzielił na prywatnie i zawodowo? Jakbyś powiedział prywatnie, jak był twój rok?
No, prywatnie było, że tak powiem, bez wielkich sensacji, nie wydałem nowej książki, nie zostałem ojcem.
Nie wiesz.
No,
Rachunek przyjdzie. <laughs>
dobra. A u ciebie?
Nie odpowiedziałeś mi na pytanie. Ja chcę odpowiedzieć, chcę odpowiedź.
No dobra, dam szóstkę temu roku.
A zawodowo?
Zawodowo super, bo poznałem ciebie, zaczęliśmy ten podcast, podoba mi się, sprawia mi to przyjemność i mam nadzieję, że dociągniemy to w nowym roku.
Wzajemnie, wzajemnie. Ja mam też, no, dopóki ja odpowiem do was, słuchaczy, pytanie, jak wy oceniacie ten rok? Czy było dobrze, czy było źle? Jakie macie perspektywy? Powiedzcie mi, od 1 do 10. Teraz ja muszę odpowiedzieć.
No musisz.
Ja bym powiedział prywatnie 4 na 10, a zawodowo przez ciebie wzrosło z 5 do 10.
<laughs> No dziękuję ci bardzo. W takim razie jeszcze na koniec powiedz mi jakieś postanowienie.
Dziękuję.
Jakie masz postanowienie na nowy rok?
No
Chcesz zostać lepszym człowiekiem?
O Jezu, przestań, to jest jak ten kalendarz, nie? Co wisi, zdzierasz kartki. <laughs> No, to jest zawsze to samo, chcę zawsze schudnąć.
A, okej.
<laughs> No i poznać siebie trochę lepiej. A ty?
Okej, no to ja ci pomogę.
Dzięki. Nie, ty mi nie pomożesz, bo ty cały czas kupujesz jakieś rogaliki z czekoladą. <laughs> To się...
No tak, i Fritz Cola.
I fryckola. No.
No ja chcę w nowym roku być częściej w Polsce. W starym roku nie udało mi się za bardzo, bo coś tam w rodzinie, moja mama, musiałem się opiekować i tak dalej. Także w nowym roku mam nadzieję, o, i jeszcze na końcu powiem ci jednak politycznie, że ten nowy rząd, co się szykuje w Polsce, to chyba jest dobra wiadomość dla niemieckich turystów. O!
I co jest jeszcze dobra wiadomość, Steffek zaraz po naszym podcaście jedzie Warszawa Ekspresem do Polski, także wszyscy w restauracji Wars cieszcie się, bo Steffek kupi wszystko.
Tak, jadę, cieszę się. Na razie, trzymajcie się, miłego nowego roku.
<laughs> Na razie, trzymajcie się. Cześć. No, zdrówko.